Ah, ty kurwo kamieniu, powiedział jeden człowiek do łysego, po czym rozwarstwił się na Ojca, Syna i Ducha Świętego. Tak można podsumować uniwersum Houseki no Kuni, choć będzie to częściowo błędna interpretacja, jednak nie będę się w to zagłębiał z powodu spoilerów. Houseki no Kuni to niesamowite anime z przepiękną animacją C G I, prześlicznymi modelami trzy D oraz tajemniczą fabułą z niesamowitą dozą tragikomedii. Anime przedstawia historię istot stworzonych z konkretnych surowców, choć większość to chyba po prostu kamienie szlachetne. Przepraszam, nie znam się. Wyglądają na wzór ludzi, choć o tych stworzeniach sami nie słyszeli. Żyją oni sobie na wyspie pośrodku oceanu na planecie Ziemia. Ta z kolei jest pozostałością po jakiejś katastrofie, która wydarzyła się daleko w przeszłości, tysiące lat temu. Najwyżej w hierarchii jest mistrz Kogo. To obchodzi, co ja mówię na tym filmie. A nie, sorry, jego imię to Kongo. Mistrz ten uczy owe istoty, jak bronić się przed złą rasą Lunarian. A złą w cudzysłowie, bo takich określił mistrz Kongo. Nie będę się jednak zagłębiał w to, dlaczego nie do końca są oni źli, bo bym musiał wtedy rzucać spoilerami co pięć sekund. Większość z mieszkańców wyspy używa wszelkich środków, czyli głównie mieczy, wiedzy, akrobacji, e, włosów, e, żeby bronić się przed najeźdźcami z księżyca. Niestety ci z księżyca też są istotami rozumnymi, więc pokonani za jakiś czas powracają. Ich celem jest zbieranie owych istot w celach dla kamyczków nieznanych. I tu wchodzi fosfofilit. Ja pierdolę, cięższego imienia dla protaga się nie dało. Phosphophyllite to kamień o twardości trzy i pół w skali od jeden do dziesięciu, więc do walki z Lunarianami się nie nadaje. Z charakteru leniwy Obibok okazuje się być dobry w duchu, gdy borykając się z pracą nadaną mu przez mistrza Kongo dowiaduje się prawdy o Cinnabar, jednej z istot kamiennych. Niekontrolujący generowania niemożebnych ilości kwasu Cinnabar nienawidzi samotnych patroli nocnych, do których został zmuszony poprzez zagrożenie, które może nieść dla innych kamieni. Najpewniej popadł w taką depresję, że chce już tylko śmierci z rąk Lunarian, ci jednak nigdy nie przychodzą w nocy. Phos przysięga więc znaleźć inne zajęcie Cinnabar. Ten jednak uważa Phos za kłamcę i mu nie wierzy. Phos przepełniony determinacją szuka zajęcia dla Cinnabar, jednak szukając mu innego zajęcia odkryje wiele innych ciekawych rzeczy, takich jak historia świata, istnienie innych ras i sekrety mistrza Kongo. Ale zajmijmy się teraz tym, na co można popatrzeć. I bynajmniej nie chodzi mi tutaj o popiersie. Hehe, bo wiecie, też jest z kamienia. Ja pierdolę, jestem żenujący. Całe anime jest zrobione w animacji trzy D, czyli każdy element istnieje w trzech wymiarach. Nie widziałem zbyt wielu anime zrobionych w takiej koncepcji, ale żadne nie może równać się z Houseki no Kuni. Animacje postaci, ich mimika twarzy, składanie ich do kupy, prowadzenie światła i cieni, walka, no po prostu słowa mi odejmuje, jak na to patrzę.
Yy, gracze ligi, yy, apeluję teraz do was, yy, proszę, oto trawa. Piękna, zielona, na zewnątrz. Wyjdźcie z domów i ją dotknijcie! Atmosferę w każdym momencie dopełnia genialna muzyka i równie genialnie dobrana szata efektów dźwiękowych, czy to wiatru, czy to łaskoczący w bębenki dźwięk pękania kamiennych istot. Muzyka z kolei jest ciekawym miksem kulturowym. Utwory takich lunarian, które wiążą się z ich wyglądem, nawiązują do Indii, być może Persji, ale głównie Indii, bo wyglądają oni jakby na wzór Buddy. Słyszałem też masę utworów w irlandzkim stylu, w spokojnych i zabawnych momentach. Wiele z utworów słyszanych w tym anime jest grane w taki sposób, aby kojarzyły się z tymi oto kamykami. Pianino, skrzypce i wibrafon są głównymi instrumentami słyszanymi przez całe anime. Ciekawe jest też to, że kamienie te mimo pewnych kobiecych zachowań używają męskich zaimków. Niekiedy nawet usłyszeć idzie, jak mówią do siebie bracie.
Hirayo, nie wprowadzaj L G B T do tego anime, to fajna bajka o kamykach walczących ze złymi chmurkami.
Kurwa.
Po pierwsze, po drugie, to niekoniecznie złe chmurki, a po trzecie, nie ma w tym anime wątków L G B T.
No, they're minerals.
Autor mangi po prostu stwierdził, że wszyscy mineralni są bezpłciowi, nie mają płci, tyle, koniec, finito. Zero jakiejkolwiek filozofii. Anime jednak wady ma, niestety niemałe, choć dla tych, którzy nie czytali mangi, mogą ich nie zauważyć. Przede wszystkim w oczy rzuca się ta oto postać. W pewnym momencie jej włosy są ciut mniejsze, a jej rola maleje praktycznie do zera. Jest to spowodowane tym, że w mandze jest bardzo duży przeskok czasowy, a w tym czasie działo się, no, naprawdę dużo. Musicie wiedzieć, że mineralni również się rodzą, dorastają i samorealizują. Kurwa, to w sumie brzmi, jakbym zajebał tekst z Lucyfera. <laughs> Świetny serial, naprawdę polecam. Tak, Whip z kubkiem z Nekopary wam to poleca. Ale wracając, ta młodsza wersja jest nową postacią z tego samego minerału, a tamta, jak to czasami bywa w tym uniwersum z mineralnymi, została porwana na księżyc przez Lunarian. Czy ma to jakikolwiek wpływ na fabułę? No, niewielki, choć wprawne oko widza dostrzeże, że coś jest nie tak z włosami tej postaci w drugiej połowie tego anime. Jednak metamorfoza phos nadal postępuje w mandze, która teraz jest daleko po wydarzeniach z anime. Mam szczerą nadzieję, że kiedyś dostaniemy drugi sezon, oczywiście w C G I. Zaznaczam to, bo istnieje zwiastun Houseki no Kuni na YouTubie stworzony w klasycznym dwa D w dwa tysiące trzynastym roku. Gdyby zdecydowali się stworzyć to anime w takim stylu, to z pewnością nie zrobiłoby ono takiej furory. Po pierwsze dlatego, że animacja w Houseki no Kuni no jest po prostu przepiękna, a po drugie, że gdyby zrobili w takim stylu, no to No nie ukrywajmy, ten zwiastun wygląda po prostu obskurnie. A propos jeszcze mangi. Miałem już okazję dawno temu ją czytać. Oczywiście szykuję się do kolejnej sesji czytania jej, bo jutro wychodzi nowy rozdział. Co prawda pewnie parę dni będzie tłumaczony, ale nie zmienia to faktu, że Land of the Lustrous, czyli po polsku kraina lśniących, ja pierdolę. Jest świetnym uniwersum wartym uwagi. Nie tylko dlatego, że anime przepięknie wygląda, ale także dlatego, że jest to bardzo ciekawy świat z niejednoznaczną historią. Akurat skończyła mi się herbata.